Soften up the mess. Drop it in the water, let the daughter find her image with the rest. She'll be learning how to breathe. Spinning through identity, reveal another pretty little scheme. Save her mind, hold her hand, and don't believe a lie. You understand me. Walk her down the valley, pack a piece of heaven for the bottoms of her feet. Teach her how to jump and how to stretch when she reach, like the angels do, and you gon' make it through now. Tell about the healer, greater is the one within, and call him as the leader. Teach her how to hold a pretty hand up to the sky, and never wait upon the giver, he'll deliver like a dealer. To take her higher,
Nagrywasz vlog, tak?
Tak, nagrywam.
Cicho mam być, czy nie?
Nie, znaczy nie wiem jak.
Będzie jakaś muzyka?
No będzie.
Okej.
Nie, nie, będziesz ty.
Albo Ada. Ja? Ja w swoim dresie dwutysięczny rok.
<laughs>
Muszę obiad zrobić, Ada, jakiś.
Jaki?
Wlazłam do domu i robię, chciałam ci powiedzieć. No.
No ja nie jestem na razie głodna.
O, ona nie jest głodna.
No to nie rób. No to zrób dla siebie.
Nie no, muszę zrobić. Ja taka nieogarnięta.
Kurde, nie chcę, no, nawet nie chcę się wyostrzyć na ciebie.
higher. Fly out the valley and the fire. Take her higher, higher. Fly up out the valley.
Robię fajny przepis.
Z Instagrama.
Nie, spaghetti robię.
<laughs> Ale fajny przepis. Nigdy o takim nie słyszałam. Hej wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. I w tym filmiku nagrywam, można powiedzieć, że popołudniową i wieczorną rutynę. To więc tak, właśnie wróciłam ze szkoły. Dzisiaj jest środa, to więc skończyłam o czternastej dwadzieścia pięć i jak o tej godzinie kończę, to nie mam autobusu i muszę iść na nogach. To więc w sumie fajnie, bo dzisiaj jest fajna pogoda, to się przeszłam. I jest piętnasta. Jak widzicie, wróciłam i zrobiłam sobie kawę, bo miałam ochotę. I żeby w skrócie wam powiedzieć, co ja tak naprawdę robię po szkole, to jest albo śpię, albo po prostu siedzę i nic nie robię, albo w sumie to tylko te dwie rzeczy. <laughs> Tak, to więc tak samo dzisiaj nie mam nic zaplanowane. Dzisiaj rano nawet łóżka nie pościeliłam, bo mi się nie chciało, bo miałam zamiar iść spać po szkole, ale nie chcę iść spać, bo przez ostatnie noce się nie wysypiałam. I nie wiem, w ogóle przez ostatni tydzień ja czuję się, jakbym żyła w jakiejś symulacji. Się gdzieś zaczęło, kiedy była zmiana czasu. Dobra, ja wiem jak to było, bo ja już chyba nie pamiętam, kiedy ostatni raz wstałam bez budzika rano. Przez ten weekend też yy, wstawałam z budzikiem, bo w sobotę musiałam wstać, bo jechałam. W ogóle jechałam do Stadniny Koni znowu drugi raz. Nie wiem, czy wam mówiłam tutaj, na pewno na TikToku mówiłam, ale nie wiem, czy tutaj wam mówiłam. Byłam jeden raz Jakiś miesiąc temu, teraz w sobotę byłam drugi raz i to jakby jest wcześnie, to więc musiałam wstać. No, a w niedzielę szłam na siłownię rano z koleżanką, to więc też musiałam wstać. Jakby nie wcześnie, wcześnie, że jakby ósma czy siódma, tylko to była jakaś dziewiąta, dziesiąta, ale jak ja muszę ustawić budzik, żeby wstać, dla mnie to nie jest wyspanie się. I we wtorek, czyli wczoraj, nie byłam w szkole. I chyba poszłam gdzieś spać o pierwszej czy coś. Słuchajcie, o której ja wstałam? Pół do pierwszej następnego dnia. Ja spałam co najmniej jedenaście godzin. Ja nawet nie chcę rozmawiać o wczorajszym dniu. Właśnie wstałam o tej pół do pierwszej. Nie wiem, co się w ogóle działo, nikogo nie było w domu. Mm, zaraz, bo straciłam wątek. I w ogóle zaczęłam mieć mroczki przed oczami. Nie widziałam nic, czułam, jakbym traciła wzrok i później dopadł mnie ból głowy. Nie mogłam nic fizycznego robić, bo ja bym chyba, ja nie wiem, bym chyba umarła. I też dobrze, że nie poszłam do szkoły, bo ja nie wiem, czy to jest, było przez to, że ja tak długo spałam, czy przez to, ja naprawdę nie mam pojęcia, ale jakby mi to dopadło w szkole, to by ja, ja chyba, ja nie wiem, co ja bym zrobiła. Bym pewnie poszła do domu, ale jakby to by zajęło trochę, bo wiecie, jeszcze czekanie aż się lekcja skończy, iść na autobus, przyjechać do domu, jakby po paru godzinach mi jednak przeszło, to więc nie było tragedii. Przyszła do mnie koleżanka uczyć mnie matmy, z czego to nic nie wyszło. Dzisiaj byłam pisać tą matmę razem z nią. Ona coś tam napisała, nie wiem. Chociaż i tak nie była zadowolona, ale ja nic nie napisałam, ja jestem, ja jestem załamana. Ja już, ja nie wiem, co to będzie. Ja nie wiem, nie, ja nie wiem, ja nie chcę wiedzieć, co to będzie. No i później ona poszła do domu i ja, i słuchajcie, ja nie wiem, czy chcę się do tego przyznawać wam. Wiecie, ile dzisiaj spałam? Zero godzin. Ja nic nie spałam. Ja nie sp- nie. Ja jestem głupia. Ja wiem, ja, ja wiem, ja jestem głupia. <laughs> Jestem głupia, że to zrobiłam, no ale ja nie wiem, co się dzieje. Ja po prostu nie byłam śpiąca. Połowę nocy oglądałam TikToka, drugą połowę oglądałam filmy i jakoś tak się stało rano. Ja tak często jakby nie robię, ja zazwyczaj śpię normalnie. Ja nie wiem, co ostatnio się działo. I tak, i miałam zamiar iść dzisiaj po szkole spać, żeby jakby, no bo bym była zmęczona, to bym poszła spać i nie wiem w sumie, jaki był mój tok myślenia, ale później stwierdziłam, że jednak nie będę spać, bo mądrzejsza decyzja by była taka, żeby nie spać, tylko poczekać do tego wieczora i pójść o normalnej godzinie spać, żeby przespać całą noc. Jutro rano. I jutro rano będę mogła spać. No może nie ile chcę, bo jak ja <laughs> jestem zdolna do spania w pół do pierwszej, to i tak nastawię budzik, ale jutro mam, jutro jest czwartek, to więc mam na dwunastą czterdzieści pięć, To więc mam nadzieję, że się w końcu wyśpię, bo ja już mam dość, ja już mam dość. Ja nie wiem, ja mam takie problemy ze spaniem, jakbym miała osiemdziesiąt lat. Ogólnie ja nie wiem ostatnio co mnie dopadło, ale codziennie gram w jakieś gry. Albo w Robloxa, najczęściej w Dress to Impress, <laughs> albo w Simsy, albo ostatnio Minecrafta zainstalowałam. Co pewnie nie jest dobre, powinnam lepiej ten czas spędzić, poświęcić matmie, ale ja serio, ja chyba muszę iść na jakieś korepetycje, bo mi serio nic nie pomaga. Ale w sumie dwa lata już przeżyłam. Przez te ostatnie dwa lata koniec roku z matmą wyglądał tak samo, że o ja nie zdam, a ja nie zdam. I w końcu się okazało, że to zdałam. Muszę się ogarnąć, muszę się wziąć za matmę. Po prostu teraz, je, ro, teraz robimy sinus, cosinus i tangens i kotangens i w ogóle trangens. <laughs> Jak tutaj tak ładnie powiedzieć. <laughs> To jest tak ach, temat z matmy, że mi się odechciała żyć, jak ja w ogóle na to patrzę. Dobra, wiecie co? Koniec, koniec gadki o matmie. <laughs> Nie wiem, co teraz będę robić. Moja mama robi obiad, robi spaghetti. E, jak ona to powiedziała? Ma specjalny przepis, czy jakiś, czy jakiś, nie wiem, nie wiem, co ona tam robi. Ja chyba zasłonię to zasłonię. Trochę mi tutaj za jasno jest, oczy mnie zaczynają boleć. Nie wiem, jakoś za jasno. Zasłony, zasłonię chyba zasłony i nie wiem, co będę, chyba będę grać. <laughs>
Can't keep going back to what I used to know. But please hold my hand as I go down this road. Can't keep going.
O, i kto będzie? <gasps> Pierwsze miejsce! Jezu! Thank you. Oczywiście trzeba podziękować. Jak nie dziękujecie, ja dziękuję, jak jestem na podium. Jej! Patrzcie, ten motyw było jakby wiktoriański. To więc tak, tak wyglądam. Proszę bardzo.
Something about your love got a way about it.
Patrzcie, mam obiad. E, mam muzykę włączoną. O kurde, ja jestem, patrzcie. E, jest fery... Zaraz, kurde, ta, jak się nazywa? Nie wró- wróżka? O kurde, co to są za pozy? Halo, czekaj. Taste test, słuchajcie. Yy, spaghetti, mam tu makaron, oczywiście mięso, sos z cebulą, kukurydza i ser.
Jezu, ale dobra. Biedny kropek. Chcę wyjść, bo on nie lubi u mnie siedzieć. Albo chce moje jedzenie. To też jest opcja. Mm. Kto? Mam, <laughs> mam zaś pierwsze miejsce. Patrzcie na to. Wow. Jezu, muszę podziękować. Jak to jest możliwe? W ogóle, co to jest za ogień? Halo. Co się dzieje? No co byś chciał? Co byś chciał? Myślałam, że mnie nie, nie dopadnie, ale jednak stało się. Padło mnie zmęczenie. <laughs> Dlatego nie mogę leżeć, bo zasnę. Yy, dlatego zmywam makijaż, bo i tak dzisiaj nic nie będę robić. Już jest za dziesięć szósta. Zmywam makijaż i pójdę się wykąpać. Ogarnę się jakby do spania już i później jeszcze tylko jakby za dużo razy mówię <laughs> słowo jakby. Później tylko wieczorem wyjdę z psem jeszcze na dwór, no i będę mogła iść spać. Mam nadzieję, że będę mogła zasnąć, bo jak nie, to się wkurzę, bo teraz normalnie leżałam, jeszcze miałam zasłonięte zasłony, oglądałam TikToka. Ja nawet nie wiem, kiedy e, oczy mi się za zamknęły. Jakby nie to, że wypadł mi telefon z ręki i mnie obudził, ja chyba bym dalej spała. To więc już wstałam, bo wstałam, bo to <laughs> już jest łatwiejsze niż walczyć o niezaśnięcie. Nie, serio, mi się już tak spać chce.
Like everything you say got me stuck on you. It's not always pretty, but I'm lost without it. 'Cause you're the way, the light, and the perfect truth. For God so loved this girl that he gave.
Ja autentycznie nie mam co robić ze życiem. Jest godzina wpół do dziewiętnastej. Jest jasno na dworze, świeci słońce, a już jestem wykąpana, zęby umyte, teraz zrobię skincare i ja mogę iść spać. A ja w ogóle dzisiaj, przez to, że nie spałam całą noc, to też nie naładowałam telefonu. I rano miałam dziesięć, nie no, zaraz, może z dwadzieścia procent miałam. W sumie nie wiem, o czym ja myślałam, ale nie naładowałam tego. Znaczy, dobra, może dużo bym nie naładowała, ale chociaż trochę bym naładowała, jak wstałam. Jak wstałam, żeby zacząć się ogarniać. Wtedy jakbym dała do ładowania, to, to by trochę mi się podładował. Ale ja nie wiem, o czym ja myślałam i tego nie zrobiłam. I ja wychodząc z domu miałam dziesięć procent. Oczywiście wzięłam ładowarkę ze sobą i ładowałam w szkole, to więc trochę mi się podładował. Nie doszło do takiego stanu, że całkiem mi się rozładował, na szczęście. Znaczy, w sumie na szczęście, jakby to mnie to tam nie obchodzi, czy się jakby rozład-, czy, czy by się rozładował, czy nie. Miałam ładowarkę, to mogłam sobie w każdej chwili podładować, bo ogólnie jak wyszłam z tej matmy pisać, pisać, ja w ogóle tam nic nie napisałam w ogóle. I to było rano, to była moja pierwsza, jakby pierwsza lekcja i wyszłam na korytarz, to była jeszcze lekcja, bo jakby ja wyszłam, bo ja nie musiałam zostać na tej lekcji, bo to nie była moja lekcja. Nie wiem, czy to ma sens. To więc wyszłam, ale moja koleżanka jeszcze pisała, to więc na korytarzu na nią poczekałam.
I patrzę, yy, koło ławki yy, ten, jest kontakt, taki podwójny. I myślę, o super, idealnie, usiądę sobie tutaj, podłączę telefon, podładuję. I co? Ja podłączam tą ładowarkę, nie działa. Podłączam jakby do drugiego gniazdka, nie działa. No to więc teraz wiem, że to gniazdko tam jest chyba zepsute, bo no nie działa. Moja ładowarka działa, bo później ładowałam. A drugie gniazdko było trochę dalej, ale ono było tak... Bym musiała ławkę przesunąć, co bym mogła zrobić, ale, ale ktoś siedział tam na korytarzu i po prostu to by było dziwne. No. I też nie wiadomo, czy ten kontakt działał. <sighs> Ten drugi, bo no możliwe, że działał, ale dobra, nieistotne. Później sobie podładowałam na angielskim i później jeszcze na polskim i później jeszcze tak. No, ładowałam <laughs> gdzie się tylko da. Uwielbiam nic nie robić. W ogóle patrzcie, jaką piżamę mam. Hej, jak widzicie, jest następny dzień. Wczoraj, jak poszłam się położyć, może była gdzieś dwudziesta i ja zasnęłam. Ja zasnęłam, bo ja już po prostu nie mogłam fizycznie mieć otwartych oczu i zasnęłam. I za godzinę budzi mnie mama, takie, że byłaś z psem, ja mówię, że nie. A ona, no to idź, bo już jest dwudziesta pierwsza, a ja mówię, że zaraz. Ona, no idź z tym psem. A ja nie wiem, co się działo. <laughs> Ona się zachowywała, sorry mamo, ale się zachowywała, jakby, nie wiem, dwunasta była godzina, było tylko dziewiąta. A jakby i tak miałam zamiar, mówiłam do was jeszcze, że później i tak pójdę z psem wieczorem, no i poszłam z tym psem. Ja nie wiem, ja przez nią czułam się głupia, że ja nie wiem, ja nie wiem, ale poszłam z tym psem i poszłam dalej do łóżka i chyba zasnęłam i no już jakby nie byłam taka śpiąca, no bo przez tą godzinę się, można powiedzieć, trochę wyspałam. Dziś chyba o dwudziestej trzeciej zasnęłam e, i dzisiaj wstałam o dziewiątej. To więc spałam dziesięć godzin. <sighs> Nie, nie powiem wam, czy jestem wyspana, bo ja nigdy nie jestem wyspana. Nie wiem, od czego to zależy. No, ale będę kończyć ten filmik. E, mam nadzieję, że wam się spodobał i widzimy się w następnym. Pa!
You. So I fall to my knees and I pray you. And I cannot deny that you are the one for me.